Zanim Europejczycy ujrzeli brzegi Ameryki, istniały już tam miasta, drogi i imperia, o których stary świat nie miał pojęcia. Żyli tam ludzie, którzy obserwowali niebo, liczyli czas, budowali piramidy i wierzyli, że świat ma swój porządek. Gdy dwa światy w końcu się spotkały, nic już nie miało pozostać takie samo. To właśnie wtedy zaczęła się historia, która zmieniła losy całej ludzkości. Zapraszam na kolejny odcinek Detektywa Historii. Zaczynamy! Szanowni widzowie, rozważając skutki wielkich odkryć geograficznych, nie sposób zatrzymać się wyłącznie na samym fakcie dotarcia Europejczyków do Ameryki. Znacznie ważniejsze są bowiem konsekwencje tego wydarzenia. Poziom rozwoju cywilizacji, które istniały w Nowym Świecie przed przybyciem Europejczyków, sposób, w jaki Europejczycy potraktowali ludność tubylczą oraz długofalowe następstwa odkryć geograficznych, które zmieniły nie tylko losy obu Ameryk, lecz również układ gospodarczy, polityczny i kulturowy całego świata. Na długo przed tym, zanim europejskie okręty pojawiły się u wybrzeży Ameryki, kontynent ten był domem dla wysoko rozwiniętych cywilizacji. Największe znaczenie spośród nich miały trzy: Majowie, Aztekowie oraz Inkowie. W historiografii określa się je mianem cywilizacji tzw. Prekolumbijskich, ponieważ ich rozwój przebiegał całkowicie niezależnie od Europy i zakończył się jeszcze przed wyprawą Krzysztofa Kolumba. A były to społeczeństwa złożone, posiadające własne struktury polityczne, religijne i gospodarcze, a także bogate tradycje kulturowe. Ludy te potrafiły doskonale przystosować się do skrajnie różnych warunków naturalnych. Indianie zamieszkiwali zarówno wilgotne lasy równikowe, jak i wysokogórskie obszary Andów, gdzie warunki życia były szczególnie trudne. Ich gospodarka opierała się na rolnictwie i hodowli zwierząt, przy czym stosowali rozwiązania techniczne dostosowane do lokalnego środowiska. W sferze religijnej wyznawali politeizm, a więc wielobóstwo, a szczególne miejsce zajmowało w nim słońce, postrzegane jako źródło życia, porządku i rytmu świata. Rozwój cywilizacji prekolumbijskich nie ograniczał się jednak wyłącznie do sfery religii czy gospodarki. Dysponowały one znaczną wiedzą matematyczną i astronomiczną, która pozwalała na precyzyjne obserwacje nieba oraz tworzenie kalendarzy regulujących życie społeczne i obrzędowe.
Umiejętności inżynieryjne umożliwiły wznoszenie monumentalnych piramid schodkowych, budowę rozległych sieci kamiennych dróg oraz wiszących mostów przerzucanych nad głębokimi wąwozami. Posługiwano się pismem obrazkowym, a złoto i srebro wykorzystywano do wyrobu ozdób o wysokim poziomie artystycznym, które miały zarówno znaczenie dekoracyjne, jak i symboliczne. Jednocześnie rozwój tych cywilizacji przebiegał inną drogą niż rozwój Europy. Mimo imponujących osiągnięć w wielu dziedzinach, w niektórych sferach ich poziom technologiczny pozostawał niższy. Majowie, Aztekowie i Inkowie nie znali koła w zastosowaniach transportowych, nie posługiwali się bronią palną i nie opanowali technologii wytopu żelaza. Różnice te, które początkowo mogły wydawać się drugorzędne, w chwili spotkania się obu światów okazały się decydujące i w znacznym stopniu przesądziły o dalszych losach Ameryki. Dobrym przykładem zaawansowanej, a jednocześnie odmiennej myśli technologicznej Inków były wiszące mosty budowane nad skalistymi wąwozami Andów. Wykonywano je z naturalnych włókien, a ich konstrukcja, choć prosta, cechowała się niezwykłą wytrzymałością. Regularna wymiana lin pozwalała utrzymywać mosty w dobrym stanie przez długie lata. Co istotne, podobne konstrukcje funkcjonują w regionach andyjskich do dziś, stanowiąc żywe świadectwo trwałości dawnych rozwiązań inżynieryjnych. Równie wymownym symbolem cywilizacji prekolumbijskich jest słynny Kamień Słońca, jeden z najważniejszych zabytków kultury azteckiej. Ten monumentalny kamienny dysk o średnicy 3,5 metra i wadze około 24 ton, odnaleziony na terenie dzisiejszego Meksyku, stanowi kluczowe źródło wiedzy o religii i kosmologii Azteków. Badacze przypuszczają, że pełnił on funkcję rytualną. Mógł być zarówno kalendarzem, jak i ołtarzem, a jego bogata symbolika odwoływała się do mitów o stworzeniu świata oraz cykliczności czasu. Choć Majowie, Aztekowie i Inkowie tworzyli odrębne kultury, to każda z nich wykształciła własny model organizacji państwowej. Majowie żyli w sieci niezależnych miast-państw, wznoszonych często w trudno dostępnych obszarach dżungli. Aztekowie stworzyli silne, scentralizowane państwo o charakterze militarnym, w którym religia i wojna były ze sobą ściśle powiązane, a krwawe ofiary składane bogom miały zapewnić istnienie świata.
Inkowie natomiast zbudowali rozległe imperium w Andach, rządzone przez Inkę, władcę absolutnego, i oparli swoją gospodarkę na rolnictwie tarasowym, nawadnianym dzięki rozbudowanej sieci kanałów. Jednym z najbardziej znanych przykładów ich architektury pozostaje Machu Picchu, świadczące o wysokim poziomie organizacji przestrzennej i technicznej. Ten świat rozwijający się przez stulecia własnym rytmem uległ gwałtownej zmianie wraz z przybyciem Europejczyków. Bardzo szybko stało się jasne, że nowo odkryte ziemie mogą przynieść ogromne zyski. Hiszpanie dostrzegli możliwość przejęcia bogactw zgromadzonych przez ludność tubylczą, a do Ameryki zaczęli licznie przybywać zubożali rycerze, awanturnicy i poszukiwacze fortuny, których łączyła chęć zdobycia złota i ziemi. Ludzi tych nazywano konkwistadorami. Początkowo przybysze spotykali się z przyjaznym nastawieniem Indian, jednak szybko przystąpili do brutalnego podboju. Przewaga technologiczna Europejczyków wynikająca z użycia żelaza, broni palnej i koni, nieznanych w Ameryce, pozwoliła im w krótkim czasie podporządkować sobie ogromne obszary. Podbite społeczności pozbawiano dorobku kulturowego, uznając go za pogański i bezwartościowy. Wśród najsłynniejszych konkwistadorów znaleźli się Hernán Cortés, zdobywca państwa Azteków, oraz Francisco Pizarro, który opanował stolicę Inków, Cusco. Spotkanie dwóch światów miało jednak również inny wymiar. Europejczycy zetknęli się z obyczajami i wynalazkami rdzennych mieszkańców Ameryki. I jednym z nich był hamak. Proste, a zarazem niezwykle funkcjonalne linowe posłanie, które szybko znalazło zastosowanie wśród żeglarzy i znacząco poprawiło komfort długich podróży morskich. Dla ludności tubylczej skądinąd spotkanie to miało jednak przede wszystkim tragiczne konsekwencje. Podbój Ameryki ułatwiły wierzenia Indian, którzy w niektórych regionach uznawali Europejczyków o jasnej skórze za wysłanników bóstwa mającego przybyć ze wschodu. Dodatkowe przerażenie budziły konie, postrzegane jako istoty zrośnięte z jeźdźcem w jedną naturalną całość. Brutalność konkwistadorów oraz choroby przywiezione z Europy doprowadziły w ciągu kilkudziesięciu lat do śmierci ogromnej części rdzennej ludności Ameryki. Skala tej katastrofy demograficznej nie miała precedensu w dziejach kontynentu. Indianie zmuszani do niewolniczej pracy szybko umierali z wycieńczenia, a część plemion, chcąc przetrwać, uciekła w rejony trudno dostępne, gdzie przez pewien czas mogli uniknąć bezpośredniej kontroli Europejczyków. Wraz z podbojem rozpoczął się proces systematycznej kolonizacji.
Pierwszymi państwami, które zakładały kolonie w Nowym Świecie, były Hiszpania i Portugalia. Hiszpanie przejęli rozległe obszary obu Ameryk, natomiast Portugalczycy skoncentrowali się na wybrzeżach dzisiejszej Brazylii. Europejczycy stali się właścicielami ziemi, a miejscową ludność zmuszali do pracy na plantacjach, gdzie uprawiano rośliny wysoko cenione w Europie, takie jak trzcina cukrowa czy tytoń. Masowe wymieranie Indian sprawiło, że zaczęto sprowadzać do kolonii mieszkańców Afryki. Kupowani na targach, pozbawieni wolności, stawali się niewolnikami. Ludzi tych zdobywano podczas zorganizowanych polowań, wiązano i w skrajnie nieludzkich warunkach przewożono przez Atlantyk. Transport ten wiązał się z ogromną śmiertelnością i stał się jednym z najbardziej dramatycznych rozdziałów historii kolonializmu. Relacje ówczesnych świadków ukazują skalę tragedii. W 1525 roku poseł wenecki opisywał wyludnienie wyspy Hispaniola, wskazując, że w ciągu zaledwie kilkudziesięciu lat niemal cała pierwotna ludność zginęła wskutek nieludzkiego traktowania, ciężkiej pracy i rozpaczy, a jej miejsce zajęli niewolnicy sprowadzeni z Afryki do pracy w kopalniach. Wielkie odkrycia geograficzne przyniosły jednak także zmiany o charakterze globalnym. Powstały nowe szlaki handlowe, a centrum światowej wymiany handlowej przesunęło się z nad Morza Śródziemnego ku Oceanowi Atlantyckiemu. Europa zaczęła intensywnie handlować z Ameryką, skąd sprowadzano nieznane wcześniej produkty, takie jak ziemniaki, kukurydza, pomidory czy kakao. Jednocześnie do kolonii trafiały europejskie zwierzęta hodowlane. Amerykańskie kolonie stały się dla Hiszpanów i Portugalii źródłem ogromnych, często niewyobrażalnych dochodów. Zrabowane ludom prekolumbijskim złoto i srebro regularnie trafiało do Europy, zasilając skarbce monarchii i zwiększając ilość pieniądza w obiegu. Kruszce te przetapiano na monety, finansowano nimi wojny, rozwój floty oraz ambitne przedsięwzięcia polityczne. W krótkim czasie Nowy Świat stał się jednym z głównych filarów potęgi iberyjskich monarchii. Bogactwa płynące z Ameryki nie mogły jednak pozostać niezauważone przez pozostałe państwa Europy. Pod koniec XVI wieku do rywalizacji o wpływy kolonialne dołączyła Anglia, która coraz śmielej podważała hiszpańsko-portugalski monopol na zamorskie posiadłości i handel oceaniczny. Wkrótce także i Francja zaczęła podejmować próby budowy własnego imperium kolonialnego, zakładając osady i rywalizując o kontrolę nad szlakami handlowymi oraz terytoriami w Ameryce Północnej i na Karaibach.
W ten sposób odkrycie Ameryki zapoczątkowało nowy etap w dziejach świata, epokę globalnej konkurencji europejskich mocarstw. Rywalizacja o kolonie, surowce i rynki zbytu stopniowo przekształcała się w konflikty zbrojne, które coraz częściej miały zasięg nie tylko europejski, lecz również międzykontynentalny. Wyprawy Kolumba stały się inspiracją dla kolejnych żeglarzy, a odkrycie Ameryki uznano za moment przełomowy, początek nowej epoki historycznej zwanej nowożytnością. Od tej chwili świat stał się trwale połączony, a jego dzieje zaczęły toczyć się w globalnej skali. Ale to są wątki na osobne odcinki, które już niedługo na kanale, więc zostań tutaj na dłużej. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!